I jesteśmy w miejscowości Stępina. Jest tutaj jeden z największych w Polsce schronów kolejowych. Zaraz, za chwilę pokażę Wam go, możliwe, że z góry, chociaż dość duży wiatr jest. Tak się ciągnie, ponad 400 metrów. Wchodzimy do środka, kupiliśmy bilety. Bilety 11 zł za osobę. Nie jest to dużo. I wchodzimy do środka. Ciemno wszędzie. O, nawet coś widać, przynajmniej na kamerze coś widzę. Elementy ścian niemieckiego baraku. Tutaj latarnia zwrotnicowa. <clears throat> Tutaj kolejna latarnia zwrotnicowa. Tu już troszkę ciemniej. Tu jakieś drzwi. Idziemy do środka, idziemy dalej. Jakieś tablice informacyjne. Kwatera dowodzenia południe, geneza powstania. Tutaj stoi buchanka. Niewiele będziecie widzieć, bo ciemno tutaj jak w dupie. Ale jest to buchanka na tablicach.
Mówiłam, trzeba wziąć latarkę.
To jest buchanka tak zwana, jak to się nazywało, propagandowa, bo ma jakieś megafony na dachu. Dobra. <clears throat> Kwatera dowodzenia południe, struktura, barak mieszkalny. <clears throat> Tutaj widok na ten schron kolejowy. Tam też jakieś pomieszczenia.
No zostań, zostań.
Konstrukcja widzę bardzo podobna do schronu kolejowego.
Nie, nie wchodź.
Daj go.
Zostań.
Konstrukcja bardzo podobna do schronu kolejowego w Wieleniu.
No to dobra, to chodź.
Czyli też się schodziło po prostu do bocznych takich naw. Tutaj wszystko przynajmniej oświetlone. W Wieleniu niestety nie. Słyszycie echo? Tu już ciemno, tu już nic nie widać. Idziemy w drugą stronę. Tu można przejść tędy boczkiem, pewnie do następnego wyjścia. To oczywiście są jakieś <clears throat> korytarze techniczne, ale chłodno jest tutaj. Ale tak jak to pan tutaj stwierdził, nie jest wcale chłodniej niż na zewnątrz dzisiaj. No mogliśmy wziąć latarkę, my jak zwykle. Idziemy zwiedzać schrony, ale jesteśmy bez latarki. Dobra, wyjdźmy może tutaj. Chodź, Montuś, chodź. <clears throat> Przeszliśmy jakieś 20 metrów, 30.
Jakieś konstrukcje. Konstrukcja wsporcza jakaś chyba. Wygląda jak kawałek słupa, ale <clears throat> co to jest, to nie wiem. Słupy. Nie widzicie tego. Ale tu leżą słupy. Oryginalne chyba słupy drewniane. Odbywają się tutaj zloty militarne. <clears throat> No ale mam chrypkę teraz. <clears throat> A tutaj, słuchajcie, leżą podkłady kolejowe. Nie wiem, czy uda mi się... Nie wiem, czy coś będziecie widzieć. W ogóle nie będziecie widzieć. Ale leżą tutaj podkłady kolejowe. <clears throat>
Dobra.
Dużo podkładów kolejowych. A tutaj po prawej stronie leżą szyny. Oczywiście są już zdemontowane, ale leżą. Ale powinny być gdzieś te na nich. O, jest. Ale szyny już są powojenne. Nie wiem, czy widzicie, 1968 rok. Szyna S42, czyli szyna z takich średnich szlaków kolejowych. Metr takiej szyny waży właśnie 42 kg. A tutaj możecie zobaczyć kanał podziemny jeszcze, który jest tutaj odkryty. Kanał idzie tutaj wzdłuż całego tunelu. Teraz jest zalany wodą, ale widocznie była tam jakaś infrastruktura, jakieś rury, coś musiało być. Tutaj miejsce, gdzie była widocznie jakaś skrzynka kablowa i wszystkie przewody szły do góry i na drugą stronę. Być może, że tutaj, chociaż nie, bo tu jest zakończenie. Zbliżamy się powoli do końca schronu. Tutaj też jest jakaś otwarta przestrzeń. A, zobaczcie. Teraz już wszystko jest jasne.
No oświeć coś.
No oświeć coś. Nie mam właśnie latarki, nie wzięliśmy latarki jak zwykle.
No to telefonu nie chodzi.
Jedziemy zwiedzać jakieś ciemne te i nie wzięliśmy latarki. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać. Ale nie będzie nic widać niestety. Czekajcie, spróbuję z drugiej strony. Tutaj jest taka lampa.
Tu w tym miejscu widać, gdzie były tory. Prawdopodobnie. Tak to przynajmniej wygląda. Trzeba by było zmierzyć tą szerokość. Jeżeli byłoby 1435 mm minimum między środkami tych betonowych, nazwijmy to podkładów, to prawdopodobnie tutaj w tym miejscu, poniżej tego poziomu tych podestów, były tory. I tak to wygląda, jakby to były tory. Tutaj w tym miejscu. Tu jest wyjście, możemy wyjść tędy w sumie. Tu jest wyjście ze schronu.
Ha, nie wyjdziesz.
A nie wyjdziemy, bo jest krata. Ale kiedyś tutaj było wyjście.
Montek by wyszedł.
Dobra, w takim razie wracamy. Zobaczcie, jakie są grube, jak wyglądają drzwi przy wejściu do tego schronu. Mega to wygląda, super. Potężne. Drabinka specjalnie, żeby można było u góry zamknąć. Coś wspaniałego. A tak schron wygląda z zewnątrz. Ogromna masa betonu. I kiedyś stali na pewno. Budynek tam na końcu to prawdopodobnie też zabudowania tutaj towarzyszące temu schronowi. Tutaj na tych betonowych wspornikach też na pewno coś było. No ciekawy obiekt, ciekawy. Czy warto tutaj przyjechać i wydać te 11 zł na wejście do środka? To zależy. Dla kogoś zupełnie niezorientowanego w temacie nie warto. Natomiast jeżeli ktoś choć trochę interesuje się II wojną światową, czy nawet kolejnictwem, to uważam, że te 11 zł to są dobrze wydane pieniądze, dlatego że idą one tutaj na rekonstrukcję, na utrzymanie tego obiektu. A ja jak zawsze mówię w takich przypadkach, to jest nasza historia. Jaka ona by nie była, jest to historia, nie uciekniemy od niej i no warto to kultywować, warto takie obiekty utrzymywać, żeby kolejne pokolenia mogły to zobaczyć. Budowa tego schronu zajęła Niemcom 10 miesięcy. Od lata 1940 do wiosny 1941 roku, a już w sierpniu 1941 roku miejsce to odwiedzili wspólnie Hitler i Mussolini. Przebywali tutaj na inspekcji swoich wojsk, które walczyły pod Kijowem. Spotkali się, jak widać na tym zdjęciu, tutaj, przed wejściem do tego schronu. Tutaj w tym miejscu były kiedyś perony drewniane. Pociąg wjeżdżał do schronu z tej strony.
No cóż, schron był w rękach Niemców do 1944 roku, kiedy to <clears throat> przejęła go Armia Radziecka, która oczywiście wszystko tutaj zniszczyła, splądrowała i wyniosła. Po wojnie mieściły się tutaj magazyny centrali rybnej. Przechowywano tutaj beczki z rybami między innymi. Później była tutaj fabryka pieczarek, fabryka czy zakład produkcji pieczarek. I tak to trwało do lat 90. Dopiero w latach 90. postanowiono, może nie postanowiono, miejsce to przeszło na własność gminy Frysztak i wtedy dopiero zaczęto coś z tym miejscem robić i doprowadzono je do takiego stanu, jaki teraz możemy zobaczyć. No nie jest jeszcze to wszystko tak jak może w Konewce, nie wygląda to tak jak w Konewce, ale myślę, że z biegiem czasu na pewno będzie o wiele lepiej. Słuchajcie, raczej nie polatam chyba dronem, dlatego że u góry dość mocno wieje i troszkę się boję. Jeżeli ktoś ma ochotę odwiedzić schron w Stępinie, zapraszam. Jesteśmy na stacji Shell w Jaśle i zobaczcie, jak ważne jest wożenie ze sobą tego typu rzeczy. Kran bez żadnej końcówki. Ja mam swoją końcówkę, nakręcam, zdejmuję sobie węża, podpinam swoją końcówkę i można lać wodę. Przed Wami jezioro w Mokrzcu, albo inaczej jezioro Pilzno. A my stoimy tutaj, w takim miejscu. Możliwe, że się jeszcze gdzieś przestawimy, a możliwe, że pojedziemy gdzie indziej, ale jak na razie zjemy tutaj obiad. No i zobaczymy, co dalej. Ale być może, że zostaniemy. Tam taka kopalnia kruszyw, nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest kopalnia kruszyw. Kopalnia piasku, jakiś takich pierdół. Tam gdzieś daleko jakieś auto z przyczepą. Tam tą drogą dalej też jakieś auto stoi z niewiadówką. Tam na cyplu też stoją dwie przyczepy. Miejscówka z grupy biwakowej. Dojazd taki średni, bym powiedział, bo bardzo takie, no tutaj może mniej, ale tutaj zobaczcie takie dziurska rozjeżdżone. Gliniasty dość teren chyba. Dobrze, że dzisiaj nie padało, bo pewnie by się tutaj nie dało wjechać. Takie porozjeżdżane, tam gdzieniegdzie jeszcze jest mokro, ale jakoś się udało. W każdym razie wyboje jak nie wiem.
No i dobra. Idziemy zjeść jakiegoś kotleta i zobaczymy, co dalej. Jest po 19, a nam się właśnie gaz skończył. Więc po dwóch <laughs> latach.
Po 2 latach. Po 2 latach.
Tak, słuchajcie, gaz, który mieliśmy w butli, miał dokładnie 2 lata, bo ostatnie tankowanie było 2 lata temu. No, używamy go tylko do kuchenki i do Junkersa, który w tej chwili, jak wiecie, nie działa, bo pękło coś tam w środku i jeszcze jest niezrobione. Dopiero po powrocie będę robił. Ale właśnie chcieliśmy zagotować wodę na herbatę i... Znaczy udało się zagotować wodę, ale gaz się generalnie już chyba skończył, bo ledwo, ledwo tą wodę dogotował. Także wypijemy chyba herbatkę i będzie trzeba jednak się stąd zwinąć i jechać na stację po gaz.
Ale
Ale wrócimy tu chyba z powrotem, nie?
nie ma nic innego, nie?
Raczej wrócimy tutaj z powrotem, więc o ile będzie to miejsce dalej wolne.
Jak będzie jeszcze wolno. No, ale herbata się zaparzyła.
Jest dobrze.
No.